Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, szczęść Boże wszystkich obecnych. Witam jeszcze raz księdza rektora, kadrę naukową, witam wszystkich studentów oraz internautów, którzy z tego co orientuję się też będą śledzić naszą dzisiejszą rozmowę, dyskusję, bo mam nadzieję, że tak też będzie przebiegać to nasze spotkanie. I chciałbym gorąco podziękować za zaproszenie do tego wspaniałego miejsca, do tego, aby dzisiaj spotkać się z Państwem i podzielić z perspektywy polityka tą refleksją w temacie, który tutaj był już przed chwilą zasygnalizowany. Powiem szczerze, że początkowo, kiedy rozmawiałem z panią dziekan, myśleliśmy, była złożona propozycja, też dla mnie wielce zaszczytna, bym podzielił się z Państwem i w trakcie naszego spotkania moimi refleksjami na temat wymiaru sprawiedliwości, na temat prawa karnego, na temat, który jest szczególnie bliski mojej profesji jako byłego prokuratora generalnego i ministra sprawiedliwości. Wszak było to niezwykle ciekawe wyzwanie, a na temat właśnie związany z wymiarem sprawiedliwości mogę zawsze mówić długo i wiele. Uznałem jednak, czy wspólnie uznaliśmy w trakcie rozmowy, że może warto jednak dokonać pewnego eksperymentu z mojego punktu widzenia, bo jest to pewne ryzyko, które dzisiaj podejmuję, i odwołać się wobec grona osób pod tym względem, mogą być też i surowymi sędziami, do pewnych refleksji związanych z obszarem, który jest też bliski mnie jako politykowi, ale nie z perspektywy być może takiego czysto profesjonalnego zainteresowania, ale z punktu widzenia doświadczenia, czyli manipulacją, poświęcić tę naszą rozmowę manipulacją w obszarze polskiej debaty publicznej. Bo, drodzy Państwo, tak jak wspólnie zastanawialiśmy się z panią dziekan, jesteśmy dzisiaj, mamy to szczęście, w Polsce, która jest wolnym krajem, demokratycznym, państwem suwerennym. Wydawałoby się w związku z tym, że jest takie gdzieś założenie w tyle głowy większości z nas, zwłaszcza młodego pokolenia, że jesteśmy w związku z tym w takich realiach też i debaty publicznej, która gwarantuje dostęp do rzetelnej, prawdziwej informacji, która gwarantuje to, że każdy z nas może sobie wyrobić zdanie na ważne, publiczne tematy w oparciu o prawdziwą informację, obiektywną informację, która dociera do nas za pośrednictwem mass mediów, środków masowego komunikowania. To takie założenie, które łączy sferę wolności, swobód obywatelskich, pluralizmu w mediach z prawdziwą i rzetelną informacją jest w jakimś sensie kuszące, ale niestety grzeszy też dużą naiwnością.
Ta naiwność nierzadko przez tych, którzy dzisiaj mają możliwość wykorzystywania te wiodące, największe środki masowego komunikowania, jest bardzo mocno wygrywana i wykorzystywana na różne sposoby i w różnych dziedzinach. Bo to nie tylko o politykę przecież chodzi, nie tylko o debatę publiczną w sprawach polityki, którą doświadczamy, ale każdy z nas jako człowiek, można powiedzieć, codziennie jest bombardowany przez media rozmaitymi informacjami, które nie zawsze mają tą cechę rzetelności i obiektywnej prawdziwości. Często właśnie te informacje są nasycone wręcz elementami związanymi z marketingiem, z reklamą, z pewnym przekazem, a więc pewnym celem, który założyli sobie ludzie, którzy chcą, aby poprzez właśnie taką, a nie inną informację, w taki, a nie inny sposób przekazaną, wytwarzać w nas, odbiorcach, określone wrażenia, określone przeżycia, określone emocje i też określone decyzje. Czy to w sferze właśnie tego społeczeństwa konsumpcyjnego, gdy będziemy decydować na zakup takiej lub innej pralki albo takiego lub innego proszku do prania, ale też, bo musimy to zauważać, w tym obszarze, który nie jest związany z czystą konsumpcją, ale jest związany z wyborami, no, wydawałoby się największej wagi, wyborami związanymi z tym, co decyduje o losach naszego kraju, czyli wyborami też i politycznymi. Drodzy Państwo, debata publiczna, debata polityczna jest w ogromnej mierze również właśnie w obszarze polityki nacechowana ową cechą charakterystyczną dla sfery reklamy. Słyszymy często i pewnie też nieraz zastanawiacie się Państwo nad tym, jak wiele w tym, co robi na przykład dzisiaj rząd, co podejmuje premier, co wykonują i zwłaszcza pokazują ministrowie naszego rządu, co dzieje się w polskim parlamencie, jak wiele z tego jest związane z realną, faktyczną pracą, z rozwiązywaniem konkretnych, ważnych problemów dla naszego społeczeństwa, państwa, narodu, a jak wiele z tego jest tak zwanym PR-em. PR-em. Dzisiaj to słowo za czasów zwłaszcza rządu Donalda Tuska i Platformy Obywatelskiej zrobiło gigantyczną karierę. PR. PR, czyli krótko mówiąc, myślę, że można powiedzieć propaganda. Pokazywanie rzeczy takimi, jakimi chce się, aby zostały zobaczone, ale nie takimi, jakimi są one naprawdę. I to jest właśnie istota dzisiejszej debaty publicznej, w której bardzo użytecznym narzędziem są w znacznej części, oczywiście nie wszystkie, ale w znacznej części główne wiodące media, które też aktywnie uczestniczą właśnie w kształtowaniu, kreowaniu tego obrazu i tych wyobrażeń, które mają powstać gdzieś w naszych umysłach, wpłynąć na nasze decyzje, nie poprzez pokazanie rzetelnej, prawdziwej informacji, choć często odbiorcy mają takie wrażenie, ale poprzez użycie właśnie rozmaitych form manipulacji.
Kiedy wczoraj wieczorem usiadłem przed internetem i szukałem też w jakichś swoich publikacjach odłożonych definicji manipulacji, znalazłem ich bardzo wiele. Ale dzisiejszy wykład, to z góry chcę zastrzec, nie jest przedstawieniem takiej analizy naukowej tego zjawiska, które funkcjonuje dzisiaj w polskiej debacie publicznej. Myślę, że jest to niezwykle ciekawe, inspirujące zadanie dla Państwa tutaj zgromadzonych, dla kadry naukowej, dla studentów, dla ludzi, którzy od strony naukowej mogliby tym tematem się bardziej wnikliwie zająć, poddać go analizie. Pewnie gdyby taka analiza powstała, być może powstaje, zawsze praca ma swój początek w opisie pewnej siatki pojęciowej, która towarzyszy opisowi zjawiska, jakim jest manipulacja. Ta siatka pojęciowa pewnie związałaby się z definicjami takich właśnie słów niezwykle istotnych, kluczy, można powiedzieć, w tym obszarze związanych z manipulacją, jak propaganda, jak sfera też komunikacji, jak PR. Te wszystkie elementy byłyby przedmiotem wnikliwej analizy i też pewnie byłyby ustalone relacje między zakresem znaczenia tych poszczególnych pojęć. Jednak pozwolę sobie sięgnąć do dwóch takich najprostszych, wydawało mi się, definicji, które znalazłem w dniu wczorajszym i postanowiłem wybrać. Z jednej strony, odwołując się do znaczenia pojęcia manipulacji w języku polskim, można więc powiedzieć, i trudno się z tym nie zgodzić, że manipulacja jest rozumiana jako przeinaczenie, naginanie, wykorzystanie do własnych celów, wywieranie często ukryte wpływu oraz mieszczą się w tym wszystkie działania, które mają na celu wywołanie konkretnego zachowania i reakcji u odbiorcy. Manipulacja to inaczej, zgodnie z rozumieniem języka polskiego, knowanie, knucie, krętactwa, machinacja, machlojstwo, oszustwo. Ale sięgając do definicji bardziej związanej z sferą i spojrzeniem w zakresie psychologii społecznej, socjologii, to pewnie bardziej adekwatne spojrzenie jest na tą sferę jako na celowe, inspirowane, zamierzone wywoływanie interakcji społecznych, które mają na celu wprowadzenie w błąd, bądź też oszukanie, w sensie świadome wprowadzenie w błąd, czyli oszukanie osoby lub grupy ludzi, aby skłonić je do działania sprzecznego często z ich dobrem, z ich interesem, a zgodnego z dobrym interesem tych, którzy tą manipulacją się dla własnych celów posługują. W tym sensie, jeśli odwołać się do tej definicji, z całą pewnością manipulacja jest niezwykle intensywnie obecna w polskim życiu publicznym, w polskiej debacie publicznej. Jako polityk W takiej roli tutaj przychodzę, mogę się z Państwem podzielić wieloma przykładami, wieloma doświadczeniami, które wskazują na to, że manipulacja jest niestety wszechobecna i często wypiera tą dobrą, rzetelną, prawdziwą informację, która nie jest niestety dzisiaj w współczesnej polskiej rzeczywistości w cenie. Dobrym towarem, może powiedzieć, który się dobrze sprzedaje. Ale też to również trzeba dodać, że sfera informacji jest w ogromnej mierze zdominowana przekazem przez określone media, przez telewizję, radia, gazety, dzisiaj też internet i w niemałym stopniu jak te informacje są pokazywane, jak są interpretowane, jak dochodzi do ich właśnie manipulacji. To wszystko też jest związane z konkretnymi również interesami tych, którzy mają realny wpływ na funkcjonowanie tychże dominujących mediów.